Hej, siemaneczko, ja jestem Abra i dzisiaj, moi drodzy, razem z moją dziewczyną Julii gramy w Fall Guys i to jest drugi odcinek w ciągu jednego dnia.
Elo.
Dobra, mamy dobrą gierkę, See So, czyli wiecie, te takie wu, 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 wu będą robiły na boki i słuchajcie, Juli musi to przejść, bo to jest gierka, którą akurat ona umie. Ostatnio, słuchajcie, czyli w sumie w dzisiejszym odcinku, bo przecież to jest drugi odcinek, no nie?
Chyba umiem. Ostatnio przeszłam.
Dobrze nam poszło, słuchajcie, bardzo dobrze nam poszło, więc teraz lecimy. Lecimy, słuchajcie, nie śpimy. Tutaj bardzo dużo osób przeskoczy, więc ja oczywiście lecę. O Jezus! Ale tutaj ludzi przeskoczyło, ja cię sunę, nie!
Ale widziałeś, jak wjechało? O Boże, co się dzieje?
Do góry, do góry, do góry, dobra, jestem, jestem, mi się udało.
Nie, nie!
Ty spadłaś czy nie?
<laughs> Nie, biegnę, biegnę.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. O Jezus, ale tutaj chmara ludzi, masakra jakaś.
O Boże.
Dobra, panie i panowie, skaczę, ześlizgnę się, nie, dobra, ześlizgnąłem się. Najgorzej, no to teraz mamy, słuchajcie, potworną lipę. Trzeba będzie poczekać, aż cały ten tabun ludzi sobie przejdzie.
O Jezu, nie! Spadam, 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 ale biegnę, biegnę.
Dobra, okej, słuchajcie, tutaj teraz sobie w takim razie przejdziemy. Dobra, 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 dobra.
Jest! Jezu, nie spadłam.
Delikatnie to się podnosi. Dobra, dawaj, dawajcie, panowie i panie, szybciutko tutaj, pum. Okej, lecimy dalej. Ej, naprawdę.
O Jezu, o Jezu.
Ta gra jest trudna, słuchajcie, subskrybujcie kanał, bo tak jak sami widzicie, to jest drugi odcinek w ciągu jednego dnia, więc oczywiście możemy takich sytuacji zrobić więcej. Tylko subujcie z dzwonkiem, bo serio, większość osób nie subuje tego kanału, a szkoda! Dobra, tutaj mamy potworną lipę z tym różowym, więc okej, dobra, teraz słuchajcie, ja sobie...
Tak, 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 ja czekam. Ty jesteś na tym samym? Nie wiem, czy jesteś na tym samym.
Co? <laughs> Ej, ja spadłem! Tak nie wiadomo w sumie do końca dlaczego spadłem. Dobra.
A ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle, dlaczego to tak...
To było trochę, słuchajcie, dziwne, ale dobra, teraz sobie przechodzimy.
Ej, co z tym różowym?
Dobra.
Ten różowy się w ogóle nie rusza.
Dobra, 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 jesteśmy na tej samej wysokości i teraz...
O, jest, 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 idę.
O nie, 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 ja nie mogę, no nie, wy przeszliście, ja nie mogę!
Jest! Jest!
Dajcie ten różowy, znaczy fioletowy, no jeden pies, dajcie go, dajcie go, ej, no halo, czy ja mogę poprosić, bo tutaj osoby przechodzą, dobra, masakra jest, masakra, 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 dobra.
Ojej, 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 ojej.
Okej, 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 mam to, mam to. Ej, ale naprawdę ciężko jest, jest hardkorowo ciężko, ale...
Co? Co? Dlaczego mnie wyrzuciło?
Co jest, spadłaś?
Nie, to mnie podrzuciło do góry.
Okej, dobra, no to trochę lipa w takim razie.
Ta plansza.
Okej, dawaj, dawaj tutaj, fioletowy wracaj!
Ja jestem z tobą tu.
Fioletowy wracaj szybciutko, szybciutko chodź tutaj fioletowy.
Szybko.
Jezus, no ile osób tu przechodzi?
No to chyba nie...
A my jesteśmy obok siebie. Wiesz, o.
Tak, czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba zejść na dół, żeby...
Dobra, jestem. Okej, jestem.
O, ja też jestem, dobra.
Dobra. O, dobra, uda mi się. Przejdziesz?
Jestem, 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 jestem. Czekaj, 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 biegnę w drugą stronę, w drugą stronę.
Jesteś? Dawaj, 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 szybko, czekam na ciebie. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. O, nice!
Biegnę, biegnę. Uciekaj, bo jestem z drugiej strony, no. Ej, spadaj, typie!
Dawaj, dawaj. No nie popychaj jej, lamusie. Dobra, mamy to, mamy to.
Dobra.
Jesteśmy, słuchajcie, qualified, ale trzeba przyznać, no było ciężko, naprawdę było, słuchajcie, ciężko.
<laughs> Nie popychaj jej, lamusie.
Serio, to jest jedna z tych gierek, które ile godzin byś nie grał, to jest ciężko, no. Ale dobra.
Patrz, on wszystkich łapie, co za koleś.
Tak, w ogóle co za dzban roku, no. Znaczy, ogólnie to jest dość śmieszna funkcja, bo jak na przykład łapie się swojego znajomego, to jest spoko, ale jak random cię łapie, to to potrafi zirytować. Dobra, mamy round over, więc słuchajcie, pierwsza runda za nami. No i pytanie, wszyscy się chyba zakwalifikowali, nie było stopera, prawda?
Nie, był ten.
Tak, no.
Tak, czyli 42 osoby. No dobra, jeżeli, słuchajcie, teraz da równie ciężką gierkę, no to ja nie wiem, czy my damy radę z finałem, ale spróbujemy, słuchajcie, na pewno spróbujemy.
Dużo.
Dobra, next up is. Jeżeli, słuchajcie, nie będzie jakiegoś ogona, czy czegoś, czego Juli jeszcze nie próbowała, to damy radę.
O Jezu, aż się boję.
O!
O nie, to już znam. Chyba w to kiedyś byłam.
To lubię! To jest jedna w ogóle z moich ulubionych gierek, więc to musimy dać radę, słuchajcie. Hit parade, navigate the obstacles and race to the finish line, czyli po prostu, wiecie, manewruj pomiędzy przeszkodami i zdobądź metę. No proste, znaczy w założeniu jest proste, ale tutaj się weź sfokusuj.
Tu można też dołem przejść, nie?
Można, ale leć górą, serio, nie trać czasu, leć górą po prostu, bo...
Dobra, to jakieś slajmy lecą.
Nie, to na samej górze tak, na samym końcu jest ślisko.
Tam jest śliskocz?
Dobra, leć tutaj górą, leć tutaj górą, serio, nie trać czasu na dół, no.
Okej. Biegnę. Ej, przede mną jest ten sam skin.
Lecimy, słuchajcie. No właśnie widzę, taka sama fasolka, dobra, ja spróbuję tutaj sobie...
Ej, no popchnęli mnie.
Ej, zrzuca mnie też, no, lamus jakiś próbuje mnie zrzucać, ale dobra. Ej, ty niby... Co? To by nawet to zeskoczenie dało na plus, bo startowaliśmy razem, a jesteś przede mną, ale faza.
Tak.
Ej, dobra, strasznie mocny to jest akurat. Dobra, wbijamy się, słuchajcie, tutaj, dawajcie, dawajcie fasolki, dawajcie. Okej, tutaj sobie przejdziemy tędy, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Nie! No i wszyscy się zablokowali! Dobra, lecimy. Ej, ty jesteś trzecia, druga jesteś.
Ja biegnę przed siebie, nie patrzę, czy ten...
Ej, jak? Co jest grane, że... O nie! Nawigują mnie tutaj na ten. Ale dobra, słuchajcie, przechodzimy, przechodzimy to.
A, zrzuca mnie.
Dobra, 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 dajemy rady, dajemy rady, dobra, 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 nie popychaj mnie. Okej, dawaj!
Jestem, jestem, jestem!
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 Nice! Ej, kurde, mogłem być nawet pierwszy chyba, gdybym w to nie walnął, nie?
Patrz, chyba przed tobą, albo równo byliśmy.
Tak, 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 ale bardzo dobrze to poszło, serio, bo ty spadłaś tam na dół, a to ci wręcz pomogło.
Tak, i to było lepsze niż to ta góra, tak.
Tak! W ogóle strasznie szybka gra, bo ona dosłownie minutę trwała, więc mam wrażenie, że tu grają serio mega dobre i ogarnięte osoby. Jakby... Okej, ta pierwsza gra była długa, ale tutaj zazwyczaj to trwa dłużej, a tutaj ciach, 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 30 osób, czy tam 29 weszło i wszyscy mają wszystko gdzieś. No może być trudno, słuchajcie, no może być trudno, ale robimy to. Next up is. I pytanie, czy uda się, słuchajcie, wygrać Fall Guys? No, plan jest prosty, no wygrywamy, tak? Ale Snowball Survival.
O nie.
Okej, no to jest trudne, ale ja z drugiej strony to lubię. Wiecie, są śnieżki, które po prostu próbują nas zepchnąć, zrzucić, ale nawet jak nas uderzy śnieżka, to i tak potrafi nas po prostu odepchnąć, że przeżyjemy. Tylko mamy trudniej.
To trzeba się utrzymać po prostu na powierzchni?
Tak, będą latały dwie śnieżki, więc musisz patrzeć na boki, jakby nie patrz przed siebie, tylko próbuj tak jakby myszką w dół, żebyś patrzyła na boki.
A na co nie mogę stawać? Na co nie mogę stawać?
Na te niebieskie. Na zielonych stawaj, na niebieskich nie.
Okej.
I będzie spoko. Dobra, leci pierwsza kula. Dawaj pierwszą kulę. Dobra, poleciała pierwsza kula.
Okay.
Okej, dobra. Ja mam maksymalnie myszkę jakby w górę, żeby patrzeć po prostu na boki. Dobra, ktoś już odpadł. Zaraz też nam wrzuci drugą kulę, więc musisz uważać, no nie? Chyba że nie wrzuci drugiej. Nie, no powinno wrzucić drugą, bo to trochę za łatwe by było, jakby nie dało drugiej kuli. No ale dobra.
Dobra, ja stoję cały czas w miejscu póki co.
No tak, to też jest jakaś taktyka, no nie? Nawet całkiem chyba nie najgorsza.
Ojej.
Spadłaś już?
Nie, uderzyło mnie, ale nie spadłam.
Dobra, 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 okej.
<laughs> Jest.
Okej, ktoś znowu spadł. Baby Bailey 21X. Ej, serio jest tylko jedna kula? Może tak, bo jest nas tak dużo. Okej, uważaj, uważaj, uważaj.
A! A!
Ale widzisz, żyjesz, ale widzisz, żyjesz.
Dobra, nie spadłem.
Mimo że żyjesz czy nie? No jesteś. No dawaj, nie, no i na naszych oczach spadło.
Spadłem! Nie!
No, ale to po co stoisz w miejscu?
Kurde.
Właśnie czemu nie biegasz, skoro widzisz, że jest trochę przypałowo?
Nie wiem właśnie.
Dobra, słuchajcie, mamy 10 sekund, no to musimy, ale trochę osób odpadło.
Nie wiem.
Myślę, że słuchajcie, z 5 osób odpadło, albo może z 6, a nie powinno, bo to naprawdę nie jest aż tak skomplikowana gierka. Dziwne, dziwne, po prostu, wiecie co, chyba trzeba doświadczenia, trzeba po prostu trochę w to pograć, no bo...
Ja w to nie grałam ani razu jeszcze.
No właśnie, bo pamiętam, że też miał z tym problem, mimo że mnie się wydaje, że to jest dość łatwe. Kwestia pewnie zagraniu kilku gierek, ale dobra, no Juli odpadła i tak jak na nią, jako że ona jest nowym graczem, to słuchajcie, pogratulujcie w komentarzach, bo dwie rundki przeszła, a wiecie, jak to w Fall Guys działa, to dobiera levelem. Ja mam dość wysoki level, nie pamiętam który, więc ona gra jakby na moim poziomie, a nie na swoim. Na swoim poziomie to ona wszystkie gierki wygrywa. Dobra, 22 graczy i next up is.
No właśnie.
Jeszcze jedna gierka i może być finał. Naprawdę? Naprawdę ogon? Naprawdę ogon, ty...
No a ja mam 13 albo 14. To co to jest w ogóle?
Nienawidzę ogonów w tej grze.
Niemożliwe.
Ty wiesz, na czym to polega, że shiftem muszę zdobyć złoty ogon.
Tak, że łapiesz go i ten.
I przez półtorej minuty mam się z nim utrzymać. No chyba że mam go na start. Uwaga, mam na start, bo nie widzę. Nie, nie mam na start, muszę go zdobyć. Ja. Bobo ma taką taktykę, że przez minutę sobie nic nie robi, a potem sobie komuś ukrada.
I na sam koniec.
Dobra, czy tu jest gość?
Ej, ale to jest dobre, weź tak spróbuj, bo wtedy wiesz, nie będziesz musiał tak długo uciekać z tym ogonem.
No dobra, a co gdybym akurat się przytrzymał z ogonem?
To poczekaj, zrób tak.
Co gdybym się akurat utrzymał?
No nie, no poczekaj, poczekaj, poczekaj faktycznie z minuty i na sam koniec. Weź się uczep z jakimś biegnik, kto ma ogon i mu zabierz na sam koniec.
Dobra, no tu jest na przykład gość. Dawaj, no kliknąłem shifta. Ej, dobra, okej, trochę mi się to, słuchajcie, już nie podoba. A, widzę, że ludzie robią moją taktykę, biegają tutaj, słuchajcie, w kółeczko. Dobra, okej. No, kliknąłem go!
Ech.
Ej, naprawdę go kliknąłem.
Ej, za tobą, za tobą.
No właśnie, no i też go kliknąłem, dobra, on mi tutaj zwiewa.
A podejdź bliżej do niego.
No, no, dawaj, no, klikam shifta, jak się masz.
Musisz bliżej, musisz go... O, teraz.
Dobra, mam.
Uciekaj!
Dobra, dobra.
Uciekaj! Pobiegnę za tobą.
A, uciekłem, dobrze, dobrze, leci za mną fest.
Leci, zobacz. A, zabrał ci!
Nie, no, ale złodziej, dobra.
Jeszcze cię zrzucił.
Lecimy za nim, co? Kradniemy mu ogon.
Zabierz, biegnij. O, dawaj teraz temu.
Dobra, dobra. Dobra, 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 tutaj są ogony, tu są ogony, tutaj stąd zabieramy, słuchajcie, ogony. No kurde, dobra, 30 sekund, niedobrze.
Ale was...
No właśnie tutaj powoli nam się, o no właśnie, powoli nam się, słuchajcie, robi nie...
Szybko, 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 szybko. Szybko, już, bierz, masz.
Mam? Zabrał mi, nie, zabrał mi znowu.
O, zabieraj, szybko!
No kurde, gościu, oddawaj to. Dobra, ajajajajaj, 19 sekund, nie, najgorzej.
Szybko, szybko, biegnij za nim.
Dobra, okej, tutaj go skrócimy, on na pewno to zabierze, albo ja może właśnie to zabiorę. No, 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 dawaj mi to.
Trzymam cię, co za menda.
Dobra, dobra. No nie, nie wierzę, 6 sekund, nie? 5 sekund, słuchajcie, 5 sekund mamy.
Tam jest jakiś.
3, 2, 1.
2, 1.
Mam ogon! Co?
W ostatniej sekundzie! Ostatniej sekundzie! Ale złodziej! Ej, zrobiłem taktykę Bobo typowo. Oj, strasznie chamsko.
Nie, co to było?
Oj, no tak chamsko to chyba nigdy nie było.
<laughs>
Dosłownie tam już było 0,01.
Dobra, teraz będzie finał na pewno.
Ale dobra, słuchajcie, mamy qualified. To jest najważniejsze, słuchajcie. Mamy qualified, więc teraz tak. Next up is... Proszę o dobry finał. Serio, jakiś dobry finał i jesteśmy ustawieni.
O! Chciałam zawsze zobaczyć, jak się w to gra.
Ale to nie jest finał. Czemu dało siatkówkę, jak jest nas 10 osób?
Volleyball. Albo jest parzyście.
Ale to jest błąd jakiś. To jest jakiś błąd gry.
<laughs> Cała gra jest tym błędem, bo ja dzisiaj nie mogę wygrać. Coś jest nie tak.
Dobra, słuchajcie, po pierwsze, błędem jest to, że nie ma finału. Po drugie, błędem jest to, że nienawidzę tej gry chyba najbardziej ze wszystkich. Ja cię kręcę, nie wierzę.
I jeszcze błędem jest to, że Juli odpadła.
Nie, ale naprawdę, uwierz mi, no nie wierzę w to, co się teraz właśnie dzieje.
Dobra, pokaż mi, jak się w to gra, bo jestem ciekawa.
Dobra. Okej, odbijam. Tutaj normalnie główkujesz, nie? I po prostu ten. Dobra. Aha, no, trafiliśmy na jakiegoś ziomka, który ogarnie. No to mamy pograć. No nie, no naprawdę.
O nie, to faktycznie jest fajne.
Ja cię kręcę, dobra. Okej. No właśnie, widzicie, dobra.
Nie stój tak blisko.
Dobra. No, dawaj, podbijaj do Ja cię Ej, no to jest akurat już nie fart, nie? To jest już naprawdę nie fart. Ja cię kręcę.
Dobra, teraz biegnij.
Patrz, co gość robi.
Za szybko skaczesz.
Ale nie, po prostu gość jest totalnym ogarniaczem. On jest strasznie dobry w tą grę, to widać po nim.
Musisz mu ścinać tą piłkę.
No patrz, co się dzieje, ja sobie sam wbijam punkty, ja nie wierzę. No 5-0?
No bo ty musisz podejść po to. Zobacz, patrz, patrz, patrz.
A to jest... Ale patrz, jak laguje w ogóle ta piłka. Dobra, nie, ty tego pewnie nie widzisz akurat, ale widzowie to pewnie widzą, że ona się odbija tak strasznie... Nie, no... Znaczy nie odbija właśnie w tym, że...
Tutaj mi cały, cały czas laguje ta gra, więc...
Dobrze, Fall Guys, to robisz. Cały czas mi wyskakuje te kreski od internetu. Nie no, wiadomo, że słuchajcie, złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy, ale co jak co, słuchajcie.
No, nie słyszałam tego nigdy.
Ale co... No podbij to, debilu, no!
Teraz podbij szybko! Jest! W końcu!
No jeden punkt chociaż, dobra, mamy jeden punkt. <laughs> 8-1.
Dobra, teraz ty zaczynasz.
Nie, nie zaczynam właśnie, nie zaczynam. Dobra, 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 to nie przejdzie. Okej, teraz przejdzie, dobra. Pum! Dawaj! Przeleci? Przeleci, powinna przelecieć. Dobra, dobra, odbił. Plum! Dawaj!
Szybko, cofnij się!
Nie, do niego leci, patrz.
A, do niego.
Dobra i pum!
Uważaj!
Ale wybiłem mu, no na pewno będzie punkt. No co? Nie ma punktu.
No zobacz, co on robi.
Patrzcie, to 8-1 go... Co? Dawaj, dawaj, do dwóch choć... No co?
No!
Ej, widzieliście tego laga?
Co to było?
Ja cię kręcę. Subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem i wpadajcie na sklep www.abrety. Czekają koszulki, kubki i wiele więcej. Trzymajcie się. Elo!